Śpiewania, do tego śpiewania też zapraszamy. I jedzenie. Już się nie możemy, nie możemy doczekać tej kawy, ale musimy sobie najpierw na nią zasłużyć. No i pośpiewamy i, i za chwilę dołączamy do Was. Czy...
Dobry wieczór Państwu. Dzisiejsze spotkanie, tak jak ksiądz wcześniej powiedział, jest związane z obchodzonym świętem niepodległości. Na początek chciałabym przytoczyć słowa świętego Jana Pawła drugiego, który powiedział, że ojczyzna jest dobrem wspólnym wszystkich obywateli i jako taka jest też wielkim obowiązkiem. Dziś mamy okazję, by za, tę, za to dobro, jakim jest ojczyzna, podziękować, ale też przy okazji, śpiewając różne pieśni, zastanowić się, jak wobec tej ojczyzny wywiązujemy się ze swoich obowiązków. Dzisiejsze spotkanie będzie, tak jak ksiądz powiedział, takim wspólnym śpiewaniem pieśni patriotycznych. Przy okazji będziemy mieli okazję wysłuchać też pogadanki na temat powrotu Pomorza do macierzy. I zachęcamy do tego, żeby wspólnie śpiewać. Na naszym spotkaniu witamy księdza Jana Żymanta, który jest przyjacielem parafii i odmiennie nam towarzyszy.
Niewolnikiem, niewolnikiem.
Myślałam, że przyjaciel. Dobrze. Na początek naszego spotkania zaśpiewamy znaną pewnie wszystkim pieśń Rozkwitały pąki białych róż. Utwór powstał w czasie pierwszej wojny światowej. Popularny był również w czasach drugiej wojny, zarówno wśród żołnierzy walczących na wschodzie, jak i na zachodzie. Każdy z nas zna słowa pieśni Legiony to żołnierska nuta. Słowa jej towarzyszyły pierwszej Brygadzie Legionów Polskich założonych przez Józefa Piłsudskiego. Od roku dwa tysiące siódmego jest to oficjalna pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego.
Rozmaryn w wierzeniach ludowych to roślina, która kojarzy się z miłością i wiernością.
Te słowa, które przed chwilą tak głośno przeczytałem, żeby to było inaczej. Serio ten marszałek odczytał, dał zaskoczenie to mi się przy tym
Utwór pod tytułem Już dopala się ogień biwa- biwaku to pieśń party- partyzancka śpiewana przez jeden z oddziałów Armii Krajowej, Piątą Brygadę Wileńską, której dowódcą był jeden z najbardziej znanych żołnierzy wyklętych, major Zygmunt Szendzielarz Łupaszko. Dziś pieśń pod tytułem Już dopala się ogień biwaku zaśpiewają dla nas Kalina Jarosz i Martyna Ciesielska.
Już dopala się ogień biwaku, a nad rzeką unosi się mgła. Po szwadronie ni śladu, ni znaku, tylko dziegciarz w oddali gdzieś gra. Po szwadronie ni śladu, ni znaku, tylko dziegciarz w oddali gdzieś gra. Tylko słychać gdzieś bardzo daleko jęk szrapneli unosi się wzwyż. Za urwiskiem tam wije się rzeka, a za rzeką Mogiła i krzyż. Za urwiskiem
O rotmistrzu Pileckim opowiada historię wyjątkowego człowieka. Rotmistrz Witold Pilecki był zaangażowany w działalność Armii Krajowej. Stworzył raporty o Holokauście, a po wojnie został oskarżony i zgładzony przez władze komunistyczne. Autorem słów do ballady o bohaterze jest Lech Makowiecki. Melodia jest znana zapewne wszystkim, któż z nas bowiem nie śpiewał kiedyś piosenki Hej, hej, ułani. Nazaretanek. Utwór napisała w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym z okazji przyjazdu do Polski swoich współsióstr z Ameryki. Dziś jest on jedną z najbardziej znanych pieśni patriotycznych.